Taki nowy preparacik sobie testuję. I zobaczcie. Autko stało całą noc. I to zawsze tak jest, że z jednej strony szybki są ok, a z drugiej, a z drugiej nie. Hop. Ładnie pachnie. O, włączyły się automatyczne wycieraczki. No, może to i dobrze. Popatrzcie, natychmiast znika szron. Pyk. Pyk. Powiem wam, że jak dla mnie to, to jest niezastąpiona rzecz. Jak parkujesz rano samochód na dworze, po co się szarpać z jakimś usuwaniem szronu? Powiem wam jeszcze jedną rzecz, którą teraz tak na szybko zauważyłem. Wyłączymy sobie te wycieraczki. Bardzo często jest tak, że, że psikasz sobie preparatem na szybę i jak tylko się włączą wycieraczki, one go zmazują, a potem za chwilę szyba momentalnie staje się z powrotem nieprzejrzysta, czyli z powrotem zamarza. I znowu musisz tego preparatu użyć. A tu, zobaczcie, przy was psiknąłem, szyba jest całkowicie przejrzysta. Ta z boku również. Bardzo ładnie pachnie. Tak wygląda. Jeśli chodzi o ten środek, ja polecam bardzo. Na razie.